To dzisiaj o PC Sync. PC Sync to jest skrót od takiej procedury, która synchronizuje dane pomiędzy różnymi urządzeniami. Możecie na przykład dodać do kontaktów jakąś osobę i automatycznie będziecie ją mieli na komputerze, tablecie, zegarku, telefonie i wszystkim, co jest połączone właśnie w tą synchronizację. Ale oprócz tego PC Sync ma też możliwość synchronizacji notatek, dokumentów, zdjęć i wielu innych funkcji. PC Sync jest zdecydowanie ułatwieniem życia dla nas wszystkich, dlatego że dodając na przykład wydarzenie do kalendarza, nie musimy pamiętać o tym, żeby dodać je jednocześnie na komputerze i na telefonie, no i jeszcze na tablecie. Dlatego wszystko jest w jednym, wystarczy, że dodamy je na którymkolwiek urządzeniu. Funkcje PC Sync są bardzo często teraz instalowane po prostu automatycznie w oprogramowaniu naszego urządzenia, dzięki czemu logując się do chmury Google czy do chmury Apple, być może nawet jest to na Windowsie, ale tego nie jestem pewien, mamy po prostu synchronizację urządzeń między sobą, co naprawdę ułatwia życie. Teraz już wiecie, czym jest PC Sync. Trzymajcie się, cześć!